Patrząc na, na Jonasa Iversena, że on ma prędkość, potrafi jeździć, ale nie potrafi skorzystać.
Proszę Państwa, w Gorzowie za nami na razie prowadzenie ciągle sześcioma punktami, piętnaście do dziewięciu.
Wrocław prowadzi w Lesznie dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy.
Patrzymy jednak Iversen założył Piotra Protasiewicza, ten wywozi.
Jest jasno. I to małe. I ciulek. Ty! Dawaj, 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 dzida!
Wieź zamiast go wieź w płot!
Trzymaj! Dobra!
Gdzie jedziesz tam w tym... Ja
Aj.
No ale gdzie teraz pojechał?
Dobrze czujecie się na tym torze, no i coraz bliżej tego zwycięstwa w derbach, sześć punktów przewagi.
Około tysiąca pięciuset kibiców, którzy niestety muszą oglądać ten mecz na telewizji tutaj zainstalowanym. Stowarzyszenie Kibiców Tylko Falubaz odwołałoby zorganizowany na ten mecz.
Być może trzeba było jednak przekonać Piotra Protasiewicza, żeby w tym wyścigu jako rezerwa e, taktyczna pojechał. E, zobaczymy, jaka będzie e, konsekwencja tego ruchu w kolejnych wyścigach. Na razie kończy się wyścig numer osiem zwycięstwem Iversena, ma trzy punkty. Jonsson dwa, Zmarzlik jeden i Jonas Davidsson zero. Jabłoński w białym, Sundström w niebieskim, Protasiewicz w żółtym, Zmarzlik w czerwonym spod płotu. No i teraz kto? Jednak fantastycznie Sundström, a Zmarzlik wywieziony tam bardzo szeroko. Sięga, przedziera się przez na razie cztery do dwóch. Gdyby teraz jeszcze Jabłoński, byłoby tutaj bardzo ciekawie, gdyby poradził sobie. Kamil Adamczewski w białym, Krzysztof Kasprzak w czerwonym, Jarosław Kasper w żółtym i w niebieskim. Przerwał sędzia driver, bo widział już, że nie zdąży.
Ale to, co mówi Patryk Dudek jeszcze, to szukanie tej mocy ze startu, tego, tego wyjścia z progu, już tak mówiąc kolokwialnie. Mirek, tutaj trzeba szukać czegoś w zapłonie bardziej, czy... czy...
Sundström pilnuje krawężnika. Czy rozpędzi się Protasiewicz?
Iversen poza zasięgiem.
Czekamy teraz na żużlowców.
Czyli y, światło lejfowe mogę usunąć.
Eee, no tak, tylko wiesz, to będzie już chyba trochę ciemnawo.
Jak pan oceni tę sytuację, jak tutaj w Zielonej Górze wyglądała ta atmosfera?
Znaczy słabo, bo przegraliśmy te zawody i to tak naprawdę jest największe nieszczęście dzisiejszego, dzisiejszego dnia i byliśmy słabi. To też jest drugi problem, przed jakim musimy stanąć. Natomiast kibicowsko ja się nie dziwię tak naprawdę tej decyzji, bo to już przećwiczyliśmy w roku ubiegłym. W ubiegłym roku to klub wysyłał, wysyłał kibiców do Gorzowa na ten mecz półfinałowy i pojawiły się takie same restrykcje. Tyle, że my byliśmy trochę zaskoczeni tym wszystkim, ponieważ wiedzieliśmy, że będą wzmożone kontrole osobiste, ale te wzmożone kontrole osobiste myślę, że są o kilka kroków zbyt wzmożone. No i niewniesienie flag, bębna czy, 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 czy megafonu to też myślę, że to przy całej sympatii ze strony kibiców zielonogórskich, którzy chcieli to przywieźć ileś godzin wcześniej, pokazać, zademonstrować, jest jakąś tam przesadą i tutaj nie mogliśmy podjąć innej decyzji. Natomiast no, może to jest też dobry moment, żeby usiąść, pogadać, spotkać się z kibicami i pomyśleć, czy może wrócimy do tego, żeby to klub jednak organizował wyjazdy zorganizowane na mecze, bo wtedy jednak trochę jest łatwiej, bo może mi czy komuś z klubu jest łatwiej negocjować tego typu warunki z organizatorami meczów i myślę, że do takiego spotkania jeszcze w nadchodzącym tygodniu dojdzie i o tym wszystkim porozmawiamy. Natomiast to mimo wszystko dzisiaj jest temat poboczny, bo dzisiaj tematem takim najważniejszym jest ten słaby występ, bo to był słaby występ w Gorzowie i tak naprawdę i pierwsza, i druga linia zawiodła i Stal Gorzów wygrała zasłużenie. Ciężko mi o tym mówić, ale, ale tak jest i wszystkie osoby, które widziały te zawody, to myślę, że inaczej ich nie ocenią.
Bardzo liczyłem, że po ostatnim meczu, gdzie żeśmy wygrali dosyć wysoko, na takiej fali wznoszącej pojedziemy i owszem, nie bez trudu, ale uda się przywieźć dwa punkty do Zielonej Góry. No niestety <clears throat> życie okazało się, troszeczkę zweryfikowało te nasze jakieś tam plany. Przez całe zawody poza Jarkiem nie potrafiliśmy jakoś wygrywać momentu startu i to było takim kluczem. Tor dosyć ciasny, trudne, trudne podkręcone łuki, wąska ścieżka do jazdy, także kto pierwszy się dopadł, to jechał z przodu. Naszą bolączką były momenty wyjścia spod taśmy, trudno było gdzieś tam gdzieś zawalczyć na tym torze. No i niestety nie udało się, także mówię, poza Jarkiem pozostali no zawiedli.
Powiedz, co możemy powiedzieć o Falubazie po tych kolejkach, bo to taka sinusoida, raz jest lepiej, raz jest gorzej chyba.
Życie. <laughs> Tak bym to ocenił. No taki jest sport. Nie tylko my mamy chyba problemy, bo wszystkie drużyny w Ekstralidze wygrywają, przegrywają.
Więc nie jesteśmy sami.
Nie róbmy jeszcze kryzysu w Stelmecie Falubazie. My jeszcze tak naprawdę pojechaliśmy dopiero jedną trzecią, nawet nie jedną trzecią sezonu, jedną trzecią rundy zasadniczej. Jesteśmy w tej czołowej czwórce, więc jesteśmy w tym miejscu, w którym mieliśmy być. Nikt nie gwarantował, czy my sobie nie obiecywaliśmy, że będziemy wygrywać wszystkie mecze w tym sezonie. Natomiast jedziemy o medal i to się nie zmieniło. I myślę, że zawodnicy, kierownictwo sportowe wyciągnie wnioski z tego meczu w Gorzowie i nie będzie szukać tematów zastępczych, tylko po prostu skupimy się na tym, żeby lepiej startować, no bo gdyby te starty wyglądały inaczej w Gorzowie, pewnie przebieg tego meczu też wyglądałby inaczej. I my, i Gorzowianie tracili mecze, tracili punkty na dystansie, więc tutaj myślę, że było, było zupełnie okej. Natomiast no, no, to, to nie jest tak, jak śpiewają kibice, że nic się nie stało, bo przegraliśmy derby w Gorzowie. Natomiast trzeba podnieść głowę do góry i przygotować się do kolejnych meczów. Jedziemy z Tarnowem, jedziemy z Rzeszowem. Nikt nie powiedział, że to będą łatwe mecze. Liczymy na kibiców na W sześćdziesiąt dziewięć i mam nadzieję, że wszystko, wszystko będzie dobrze.